Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj bardzo ciekawy odcinek na temat kiszonej wody z ogórków. Wiele osób twierdzi, że powinniśmy pić kiszoną wodę z ogórków. Inni z kolei twierdzą, że, nie powin- że właściwie taka woda z kiszonych ogórków nic nam nie daje. Jaka jest właściwie prawda? Czy pić wodę z ogórków, czy jej nie pić? Ja uważam, że prawda leży gdzieś po środku. Jedni mogą mieć rację i drudzy mogą mieć rację. To wszystko zależy, o jakiej kiszonej wodzie z ogórków jest mowa. Kiszenie ogórków w Polsce można, może przebiegać różnorako. Kisimy ogórki e, latem. I co robimy? Zaczynamy kiszenie, zalewamy wodą, mamy tam jakieś tam procedury, wkładamy pewne składniki, sól i tak dalej. I później odstawiamy ogórki gdzieś tam na bok, niech one sobie tam fermentują i tak dalej. Wiem, że są osoby, które podczas właśnie fermentacji ogórków robią coś takiego, że wkładają słoiki z ogórkami do gorącej wody, pasteryzują je. W ten sposób zaprzestajemy procesowi kiszenia ogórków. Ogórki przestają po prostu się kisić i następstwem jest tego, że przestają być bardzo kwaśne. Jeżeli kisimy ogórki według naprawdę starych metod, to nie powinniśmy ich w ogóle pasteryzować. I wiem, że jest część osób, która w ogóle nie pasteryzuje ogórków, po prostu zostaje te ogórki i one sobie gdzieś tam leżą w piwnicy i później otwieramy takie ogórki i one są dosyć kwaśne i nie wszyscy właśnie lubią tego typu ogórki. Jeżeli chcemy, żeby te ogórki naprawdę były dla nas z korzyścią dla zdrowia, nie polecam żadnej pasteryzacji, tylko po prostu przygotowywać ogórki według starych, tradycyjnych metod. Podczas kiszenia ogórków powstaje proces fermentacji, gromadzi się tam mnóstwo pozytywnych bakterii. Są to tego typu bakterie, które mamy w naturalnych jogurtach i w naturalnie kiszonym mleku, takim, takim prawdziwym wiejskim mleku. To jest, tak jak wiecie, bardzo zdrowe dla naszego organizmu i właśnie jeżeli chcemy mieć takie bardzo zdrowe ogórki, nie powinniśmy ich w ogóle pasteryzować. Pasteryzacja zabija wszystkie najzdrowsze bakterie, to wszystko ginie, to co jest właściwie najlepsze dla nas i co pozostaje? Pozostaje tylko jakiś tam smak ogórków i to jest właściwie taki ogórek dla smaku. Nic on nie daje. Woda z pasteryzowanych ogórków <laughs> naprawdę nie ma żadnych bakterii. Także jeżeli będziecie pili taką wodę, to pewna część ludzi, która mówi, picie wody z ogórków nic nie daje, prawdopodobnie mają na myśli tego typu właśnie wodę z ogórków, z ogórków pasteryzowanych. Jeżeli chcemy wzmocnić nasz organizm, powinniśmy pić wodę z ogórków, tylko wyłącznie prawdziwych, kiszonych ogórków niepasteryzowanych.
Także jeżeli będziecie kisić ogórki, pamiętajcie, nigdy ich nie pasteryzujcie i wtedy możecie śmiało taką wodę z ogórków pić co dzień. Niektórzy mówią, że zawiera zbyt dużo soli. Na pewno zawiera zbyt dużo soli. Nie trzeba wcale tej wody pić zbyt dużo, ponieważ mała jej ilość zawiera mnóstwo wspaniałych składników dla naszego organizmu. Wystarczy naprawdę mała ilość wody co dzień. Kolejna rada to jak właśnie pić taką wodę. Czy ją pić przed jedzeniem, czy po jedzeniu, w ogóle kiedy i jak to robić. W Azji kisi się ogromną ilość warzyw, różnego rodzaju warzyw i tam kiszonki są na porządku dziennym. Pije się taką wodę z kiszonek przed jedzeniem i wcale nie jest to tak po prostu sobie bez znaczenia. Jeżeli wypijemy wodę kiszoną, przykładowo wodę z ogórków przed jedzeniem, jest to jak najbardziej wskazane. Dlaczego? Jeżeli pijemy, pijemy płyny na raczej pusty żołądek, ma ona szansę przejść szybciej właśnie do jelit i później możemy zająć się spożywaniem posiłku. Także jest to wspaniała rada, ponieważ wtedy woda przedostanie się szybciej do jelit, tam już wie, co zrobić, tam już bakterie się wiedzą, jaka jest ich praca i zaczynają działać, zasiedlać nasze jelita. Także jeżeli y, przykładowo wypijemy taką wodę z jedzeniem, na pewno coś z tego też zostanie. To nie jest tak, że w stu procentach wszystko zginie i nic z tego nie będzie, bo możemy zjeść ogórki. Ogórki też są, y, naturalnie pasteryzowane ogórki też są bardzo zdrowe. I wtedy też jakieś tam bakterie gdzieś tam y, zostają, ale właśnie podczas trawienia pożywienia kwasy żołądkowe zabijają bardzo dużą ilość tych właśnie zdrowych bakterii, także większa ilość tych zdrowych bakterii po prostu ginie ze względu na właśnie kwasy żołądkowe. Także naj, najefektywniejszą metodą jest właśnie spożywanie wody przed jedzeniem. Można też taką właśnie wodę z niepasteryzowanych ogórków spożyć też pomiędzy posiłkami. Zawsze pamiętajcie, róbcie to wtedy, kiedy wasz żołądek nie jest przepełniony jedzeniem, wtedy jest to najłatwiejsza droga. Właściwie chodzi o to, aby one przedostały się do jelit w jak największych ilościach. Woda w ogóle z kiszonych warzyw, niepasteryzowanych, wspomaga naprawdę bardzo wiele chorób, może wspomóc wiele właśnie dolegliwości astmy, wspomaga dolegliwości jelita wrażliwego, wspomaga nasz detoks, działa holistycznie na nasz organizm. Nasz organizm jest wtedy bardzo wzmocniony i bardzo odporny na właśnie wirusy, grzyby i nawet potrafi zniszczyć wiele komórek nowotworowych. Także jest to niesłychana broń, powinniśmy właśnie pracować nad tym regularnie, pić taką wodę regularnie, nawet i z kapusty, ze wszystkich właśnie kiszonych warzyw jak najbardziej. Nie muszą być to tylko i wyłącznie ogórki. Pamiętajcie, zawsze musi być to woda czy nawet i warzywa, kiszone po prostu naturalnie, bez żadnych innych chemicznych składników, bez żadnych pasteryzacji, po prostu czysta żywność prosto od matki natury. Probiotyki wspomagają również produkcję witaminy B dwanaście, co jest bardzo ważne, bo produkcja witaminy B dwanaście znajduje się w naszych jelitach. Pożyteczne bakterie się niesłychanie do tego przyczyniają, <laughs> są głównym motorem wzrostu witaminy B dwanaście. Wiele osób zmaga się naprawdę z wieloma dolegliwościami, wzdęciami, wielkim jakimś tam brzuchem, niestrawnościami, zaparciem, e, osłabieniem, brakiem energii. Wiele osób e, też ma słabe włosy, wypadające znaczy się włosy, łamiące się paznokcie, jakieś e, po prostu hormonalne, e, hormonalne problemy. Woda, woda, właśnie kiszona woda. Ja bym to nazwała cudem natury, bo to jest naprawdę e, nasza największa broń. Właściwie e, ludzie się przez wieki posługiwali tą bronią, regularnie wzmacniając swój organizm. Dzisiaj zapominamy o tym, zmagamy się z wieloma problemami, nie wiemy, jak sobie z tym poradzić, szukamy jakichś tabletek, szukamy tego, tamtego i właściwie powinniśmy się skoncentrować na wzmacnianiu naszego organizmu właśnie poprzez probiotyki, poprzez między innymi właśnie picie wody z ogórków. Także gorąco Was zachęcam. I na koniec dla Was taka praktyczna rada, jak pić taką wodę, jak ją przygotować, jakie ilości wypić, yy, jaka jest mniej więcej jednorazowa porcja. Ja pokażę Wam moją metodę, którą ja stosuję i jeżeli Wam się to spodoba, możecie po prostu yy, również ją wykorzystać. Tutaj mamy wodę z ogórków. Prawdziwa woda z ogórków, taka z naturalnie kiszonych, właśnie powinna być mętna, tak jak widzicie tutaj na zdjęciu. Dziennie zapobiegawczo wystarczy jeden taki malutki kieliszeczek. Jeżeli ktoś ma problemy różnego typu i chciałby ten proces przyspieszyć na samym początku, można wypić dwa takie kieliszeczki dziennie. Najlepiej właśnie jeden na czczo i drugi właśnie przed jakimś tam posiłkiem po południu, czy nawet wieczorem. Także wlewamy sobie taki naparsteczek, no kieliszeczek, że tak powiem. I e, możemy oczywiście wypić sobie to tak po prostu, tak jak to jest, ale ja polecam też właśnie zmieszanie tego z wodą. I można to zrobić jeden do jednego, czyli jeden kieliszeczek wody, jeden kieliszeczek z, właśnie soku z ogórków lub nawet jeden do dwóch, jeden kieliszeczek soku z ogórków, a dwa kieliszeczki wody. Dlaczego właśnie polecam mieszać to z wodą? Dlatego, że stworzymy właśnie taką bazę dla naszych jelit. Cały ten płyn szybciej przedostanie się właśnie Do naszych jelit, jeżeli mamy jego większą ilość, ten proces po prostu nastąpi szybciej. Jeżeli mamy taki malutki naparsteczek, no to gdzieś tam mogą utknąć te bakterie i ten płyn gdzieś się może wymieszać z jakąś treścią pokarmową. Jeżeli mamy właśnie większą ilość płynu, to oczywiście jest większa szansa, że bakterie się dostaną właśnie szybciej do jelit. Jest to naprawdę świetna metoda, wcale tego tak dużo nie ma. Ja tutaj zmieszałam jeden do dwóch. Też nie może być za dużo wody, to jest tak akurat, uważam, że to najlepiej się właśnie sprawdza z taką ilością wody lub nawet troszeczkę mniej, jeżeli użyjecie, też będzie, będzie, będzie bardzo korzystne. Tu jest ponad pół szklaneczki, jeżeli będzie tej wody y, pół szklanki, również uważam, że to jest taka optymalna ilość i można śmiało to właśnie wypić. Jak smakuje taka woda z ogórków, to chyba nie muszę już Wam tego mówić, chyba każdy Polak o tym wie, <laughs> ale ja spróbuję i zobaczymy. Bardzo pyszna. Powiem Wam, że pije się to bardzo przyjemnie. Można tutaj też dodać kostki lodu, jeżeli chcecie. Taka woda jest bardzo odświeżająca. Jest przepyszna, wcale nie jest taka słona, właśnie rozcieńczona nawet. Także pamiętajcie, nie pijecie tutaj zbyt dużo soli, ponieważ jest tu tylko i wyłącznie jeden taki mały kieliszeczek soku z ogórków. Chyba wypiję to wszystko. Pycha. Polecam. Mm. Koniec, nie ma. Jest przepyszna. Myślę, że większość z Was lubi wodę z ogórków, także z piciem tego typu napoju nie będzie chyba nikt miał e, żadnego problemu. Też będzie na pewno więcej na temat kiszenia i tak dalej, ponieważ ja kiszę non-stop warzywa, różne warzywa, takie warzywa, które nawet nie kisi się w Polsce. Jest to wspaniała rzecz dla naszych jelit, po prostu coś wspaniałego. Są pewne kiszonki, które robi się z większą ilością wody właśnie po to, aby tą wodę wypić, a są pewne kiszonki, które nie mają zbyt dużo soku, wody, bo są zrobione po to, aby tylko właśnie skoncentrować się na zjedzeniu warzyw. Także woda jak najbardziej jest naj, najsilniejszym właśnie źródłem, jeśli chodzi o właśnie kiszone produkty, najsilniejszym źródłem naszych probiotyków. I oczywiście jeśli będziemy pili wodę i będziemy dodatkowo jedli kiszone warzywa, także to będzie zupełnie wystarczające, ale obydwie metody są fajne, a woda jest oczywiście naj, najłatwiejszą metodą i najbardziej e, skuteczną, ponieważ wszystkie nieomal bakterie dostają się do naszych jelit. Także polecam Wam pić wodę z kiszonek jak najbardziej. W tym wypadku mówię o ogórkach. Zajrzyjcie do swoich spiżarni, czy czasem nie macie właśnie naturalnie kiszonych ogórków. Ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Do zobaczenia. Pa, pa!
Także mój aloes nie ma nic wspólnego właśnie z goryczą. Ja mój aloes włożę do miksera.